Powiedz.
Bo była chora.
Bo była chora. I dlaczego jeszcze chodził?
Yy, Zanos, czerwony kapturek zanosił dla babci jedzenie i lekarstwa.
Tak, jedzenie nosił i lekarstwa. W czym nosił? W koszyczku, w koszyczku właśnie nosił. No i moi kochani, stało się coś strasznego. Co to się stało? Powiedz.
Yy, Wilk zjadł babcię.
Tak, ale coś się stało babci?
Nie.
Nie. Nie, bo co? No jak to się zobaczyło?
Nic się nie stało,
Leśniczy
Uratował babcię.
wyjął z brzucha wilka babcię. I słuchajcie, dzisiaj każdy z was może być takim czerwonym kapturkiem i biegać do babci. Ale dzisiejsze kapturki to raczej idą do babci z pustym koszyczkiem. Bo mamusia nie pracuje, może tatuś nie pracuje, zawsze czegoś brakuje i biegną do babci z pustym koszyczkiem i posłuchajcie, co to się dzieje. Jak one tak biegną.
Nowa fajna.
Czerwony kapturek. Przez pola, przez lasek, przez niewielki wzgórek biegnie do babci czerwony kapturek.
Czerwony kapturek.
Dzieciny dzisiejszej życie niełatwe. Puściutkim koszyczkiem musi straszyć babcię. Kiedy wnusia pędzi do chatki ze wzgórka, babcia zerka w okno, boi się kapturka. Wolałaby wilka rozpustnika tego, co połknąłby ją całą, nie czyniąc nic złego. Zastukał kapturek, stuk puk w okienko. Otwórz, babciu, otwórz, w domu chudo, cienko. Niewielka ręcina, babcia się tłumaczy, ale jak nic nie dam, Bóg mi nie wybaczy. Skrobie się babulka, z kłopotu pobladła, oddała, co miała, a sama nie jadła. Żyj nieskończenie, babci wnusia rzecze, wszak na jednym rożnie wszystkim się upiecze. Oj babciu, żebyś nigdy zagrobna nie była, oj żebym nie znała, gdzie twoja mogiła. Uklękła staruszka przed świętym obrazem, przemień, Panie Boże, odwróć bieg wydarzeń. Spraw, choćby raz jeden, gdy spojrzę na wzgórek, będzie szedł z pełnym koszem czerwony kapturek. <laughs>